Siemaneczko, dziś mamy naprawę, a właściwie to wymianę chłodnicy od samochodu, w tym M54 E60. No i co, jaki jest objaw? Taki, że ubywa nam płynu chłodniczego, co jakiś czas tam trzeba dolewać, to nieraz sporej ilości. I zweryfikowałem, gdzie jest ta nieszczelność. Tutaj Wam może pokażę, bo nie wiem, czy już kapie, czy jeszcze nie. Na pewno tutaj spód, a właściwie dół chłodnicy jest jakby już tak zgniły, tego może nie będzie widać. Nieraz jest tam pełno tego płynu, jest mokre. Teraz może nie, bo tak nie za bardzo to tak widać. Wyciek też nie jest jakiś super wielki, ale podejrzewam, że gdzieś tam prawy narożnik chłodnicy jest nieszczelny. Tutaj nieraz w tym miejscu kapie. O, nawet widzimy, że jest mokre. No i musimy tą chłodnicę wymienić. Mam nadzieję, że to jest chłodnica. W sumie już mam kupioną nową, więc teraz to może być chłodnica, więc i tak leci do wymiany. Tutaj z góry nic nie widać za bardzo, bo to jest gdzieś tutaj na samym dole, tak mi się wydaje. No i musimy ją wytargać i ją wymienić. Tak w sumie ciekawe, bo na internecie tam jakoś nie widziałem tych filmików z wymiany chłodnic w tym modelu. Nie wiem, może kiepsko szukałem, ale tak na pierwszy rzut to nie znalazłem nic. Więc wybór chłodnicy też nie był jakiś oczywisty i kupiłem najtańszą. <laughs> No zobaczymy, czy ona się sprawdzi, jak nie, to wtedy kupimy, to wtedy kupuję tą oryginalną BMW, żeby tam się nie bawić. No kupiłem najtańszą, dlatego że też na forum jakoś nie było napisane, którą trzeba wybrać, która tam się jeszcze najbardziej opłaca. Także co, zaraz ją otworzę, Wam pokażę, którą wziąłem i zobaczymy, jak to wygląda. Ok, tu mamy firmę tej chłodnicy, mi to nic nie mówi, Wam pewnie też nie. Ona chyba jest jedną z tańszych na Allegro, więc zobaczymy, jak to teraz wygląda. No, chłodnica jak chłodnica. Powiem Wam, że na przykład ona kosztowała tam niecałe 600 zł, a były też jakieś zamienniki, teraz nie pamiętam już firm, takie już troszkę, tak troszkę znane, po około 850 i nie było w nich w ogóle spustu. To trochę było dziwne, więc wolałem kupić tą tańszą z tym spustem, żeby było tak samo jak w oryginale, żeby ten spuścik był. Nie wiem, czy on tu w ogóle działa, bo coś tak mocno jest dokręcony. Zobaczymy czymś, jakimiś żabkami. I teraz tak, nas interesuje to, żeby to była chłodnica do automatu, czyli tu musi być to wyjście. Nie wiem, czemu to jest tylko jedno, tak jakby był, nie wiem, jaki obieg. <laughs> No, bo tutaj dochodzi nam chłodniczka od skrzyni automatycznej, no ale tutaj nie będzie żadnej wymiany płynu, bo jest tylko jeden króciec. Tu jest chyba powrotny, tu jest zasilający, a tu jest pewnie jakiś przelew, coś w tym stylu, tak podejrzewam. No ale czemu jest tylko jeden króciec do automatu, tego nie wiem. Wiem, że ona tutaj, ta chłodniczka jest zamontowana w tym samym miejscu, w którym jest ten króciec. No i mam nadzieję, o, ona jest gdzieś tutaj. Ała, oparzyłem się, tam gdzieś jest. No zdemontujemy, zobaczymy, jak to wygląda faktycznie, czy jest tylko Takie jedno wejście, czy jednak muszę znaleźć inną chłodnicę. No, wydaje mi się, że to jest ta, tylko no mówię, dziwi mi to, że jest tylko jeden obieg. Tak jakby nie było wejścia, wyjścia w tą małą chłodniczkę. Ona jest tutaj, chyba ją trochę widać. O. Do niej wchodzą dwa węże. To jest chłodniczka, no i tak jakby była na jednym króćcu. Nie wiem, o co tu chodzi, no ale zobaczymy, jak to zdemontuję. No i co, od czego zaczynamy? Od tego, żeby spuścić sobie płyn. Tutaj ten spuścik właśnie jest po lewej stronie dołu. On ma czerwony korek chyba, z tego co pamiętam. O, tutaj spuścimy sobie cały płyn, żeby to już nam troszkę szybciej ostygło. A później będziemy to powoli rozbierać. Gdzieś tam widziałem, właśnie tylko filmiki były od E39, nie było od E60, że demontaż jest tam bardzo łatwy. Tu mam nadzieję, że będzie podobnie, więc co, zaczynamy, nie? Ja sobie spuszczę płyn, tego Wam nie będę pokazywać i zobaczymy, co będzie dalej. Ok, płyn sobie leci powolutku. Jak otworzymy korek od zbiorniczka, to chwilowo poleci troszkę szybciej. Za chwilę odłączę sobie jeszcze jakieś węże od chłodnicy, może poleci jeszcze szybciej. W sumie, bo teraz już zwolniło, nie? Pierwsze co, to demontujemy tutaj tą pokrywę. Tam te wszystkie śrubki dookoła. Tych nie, bo to są chyba od regulacji tam czegoś, nie wiem, ale ich nie tykamy. Ten plastik sobie możemy też zdjąć, czy nie musimy? Nie musimy. Tylko te śrubki dookoła tej blachy. I wtedy chyba tylko odczepiamy linki od maski i ta blacha wlatuje. Ja zaraz to zdemontuję i Wam pokażę. Mamy tą osłonę zdemontowaną. W sumie nie musimy linek odczepiać, jeżeli nie chcemy, bo możemy sobie to odgiąć i jest tutaj dostęp. I co my tu widzimy? Tu mamy tą rurkę odpowietrzającą. Troszkę lipa, bo nie jest na taki zatrzask jak te duże, tylko jest na objemkę, więc jeżeli tej sobie nie zegniemy z powrotem, to potrzebujemy taką małą opaskę metalową, ale myślę, że ta jeszcze się nada, tak mam taką nadzieję. Jeżeli nie, to coś tam sobie chyba wykombinuję. Więc co, odpinamy pewnie ten wężyk na początku, żeby go stąd wydostać. Tu są jakieś 4 śrubki. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I zapewne nam taka jakby pokrywka odejdzie i będzie można wyciągać po kolei wentylator i chłodnicę do góry. Ale musimy to sobie te wtyczki odpiąć, tą, tą i zobaczymy, co będzie dalej, bo będzie trzeba na pewno odpiąć ten tutaj duży wąż. Tamten duży wąż od góry jest też ta zatyczka. Może włączymy lampeczkę i wyzoomujemy. O, tutaj jest jeszcze chyba jakiś czujnik temperatury, a nie wiem, czy płynu, czy tam czegoś. I tu od góry powinna być ta, o, taka metalowa wsuwka, żeby nam klinowała tą całą złączkę. No i będzie trzeba jeszcze odpiąć tą chłodniczkę od automatu. Nie wiem w sumie, jak ona jest zamontowana. To w sumie jest też ciekawe, bo Bo nie wiem. Bo mi się wydaje, że ona się tylko trzyma też na jakiejś złączce, która jest tutaj wchodzi, więc tylko jakąś pewnie złączkę i to powinno się całe odpiąć. Niby szybki montaż, demontaż, ale zaraz się okaże. Ok, czyli demontuję to, co chwilę temu powiedziałem i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ok, mamy ten plastik ściągnięty. Taka mała ciekawostka. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest taki półokrąg, on się blokuje nam tutaj oto takie cypki. I one nie są odkręcalne, to jest tylko blokada chyba jakaś tam tutaj taka podkładka od chłodnicy. I ją niby można wyjąć, ale nie trzeba. Także tutaj sobie tylko odginamy płaskim śrubokręcikiem ten element i nam wychodzi. Ok, mamy tam górę zdjętą, więc możemy zdemontować teraz wentylator. On się trzyma tylko na takich uszach. Już Wam pokazuję. Tu jest jedno ucho i drugie jest z drugiej strony. Gdzieś tutaj było, tak. O, tam chyba jest schowane. No, o, tutaj jest. I tylko je wyciągamy do góry. Tu udało mi się to lekko rozgiąć, więc jak to zegnę z powrotem, to będzie trzymało. Ok, dam teraz kamerkę na statyw i pokażę Wam, jak wyjąć ten wentylator. On chyba tylko do góry powinien iść. Założę sobie lampeczkę i będę patrzeć, gdzie on wadzi. Tak mi się wydaje, że on już jest gotowy do wyjęcia. Tutaj puścił. Tam też. A, i tam od dołu jeszcze nas trzymają takie uchwyty. Jakieś rurki są po prostu wpięte. No, teraz go wyciągnij stąd. Ok, da się to zrobić. Dobra, drugie podejście. Tu kolejna rurka jest wpięta. A, cześć.
Chłodnicę wyjmujesz?
Ja. O, wentylator. I mamy zdemontowany wentylator. Już Wam pokazuję, jak to teraz wygląda. Zobaczcie.
Tu mamy już ładnie wszystko, ładny dostęp do naszej chłodnicy, że jeszcze tylko zdemontujemy ten wymiennik ciepła od skrzyni biegów i dolny wąż, gdzie mamy tutaj teraz już super dostęp rączką z góry. Ten wężyk był wpięty właśnie tam w te uchwyty w czterech miejscach. Już Wam pokazuję. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I to tyle było. No i ten uchwyt mi odpadł, on się wypina. Także spokojnie, on nam nie pękł chyba, chociaż może jest lekko pęknięty, ale to już był. Więc pewnie dlatego mi wypadł, ale jeszcze trzyma. O, i on trzyma, nie? I teraz co, ja odpinam ten górny, znaczy dolny wąż, tą pydę i jeszcze odpinam, już Wam pokazuję, to w sumie taka ciekawostka jest, bo spinka jest od samego dołu na tym wymienniku. Czy ją widzimy? O, tu jest ta spinka, a tu jest takie ciągadełko od tej spinki. Jak tu ją, to ciągadełko pociągniemy, to nam ta spinka tam wychodzi. Widzicie? Mam nadzieję, że ona nam nie pęknie, ale chyba już ją wysunąłem. Muszę sobie sam zobaczyć. No, teraz cały wymiennik powinien odejść. Czyli to faktycznie jest na jednym króćcu, co jest dosyć dziwne, no ale tak to jest zrobione. Ok, ja to teraz sobie wyjmę, bo jedną rączką to sobie mogę zrobić coś innego. I odczepiam tamten wąż, ten duży, i wyjmujemy chłodnicę. A, w sumie takie brzydkie rzeczy mówię, no ale to nie jest kanał dla dzieci, więc mniejsza o to. Tutaj taka ciekawostka kolejna, zobaczcie, ta chłodnica chyba, nie wiem czy była kiedykolwiek wyciągana, podejrzewam, że to jest oryginał, bo BHR to jest oryginał, więc to pewnie jest od nowości. Tutaj gdzieś pewnie jest jeszcze rocznik, ale nie wiem w którym miejscu. Mniejsza, co to w ogóle za plus jest? Plus, a minus gdzie? <laughs> Nie, to jest drugi plus. To są od tych takich jakichś gumeczek. O, tutaj takie są gumeczki. A tutaj takie jeszcze widziałem zaślepki w tym miejscu. Tak się zastanawiałem, po co one są, ale tylko takie jakieś gumki pewnie odboje do czegoś są. Ok, i taka ciekawostka. Zobaczcie, ile tu jest syfu. Do połowy chłodnicy są same liście. Tutaj tego tak niestety nie widać. O, ale wyzoomowało. O panie. Już lepiej nie chcę. Ale tam jest wszędzie syf. No mówię, dosłownie połowa chłodnicy. Jak ją wyjmę, to będzie myślę widzieć ten, to myślę, że będzie ten ślad widać na chłodnicy, gdzie był ten syf. Chcemy zobaczymy, ile się go wysypie. Tu jest jeszcze jakaś taka zaślepeczka, taka gumowa do chłodnicy od klimatyzacji. Nie wiem po co jest, ale niech sobie tutaj będzie.
O, ładnie na swoim miejscu. Tam widzimy chłodnicę oleju chyba, czy chuj wie czego. Nie, to jest chłodnica chyba od płynu do wspomagania, tak mi się wydaje. Tutaj nie ma chłodnicy oleju. Tu jest chłodniczka oleju, czy nie? Nie, to nie w tym samochodzie. Dobra, coś mi się podcikało. Więc chłodnica płynu do wspomagania, klimatyzacji i chłodnica silnika, czy tam płynu chłodniczego. Czy tam w sumie, no silnika, chłodnica silnika. Dobra, koniec pitolenia, wyciągamy to za chwilę i patrzymy co dalej. Ok, wężyki mamy odpięte, z tym poszło łatwo, z tym troszkę trudniej, bo dosyć mocno tam ten o-ring trzymał. To ciasno się działo, musiałem od dołu sobie śrubokręcikiem podważyć. Tutaj z takich ciekawostek jeszcze jest ten cały termostat chyba na takim haczyku, nie? I on tutaj się trzyma też u góry. Także najpierw sobie odpinamy dół, odsuwamy i podnosimy do góry, żeby go odpiąć, żeby nam tutaj nie wadził o ten króciec. No i co, teraz mamy drogę wolną, żeby wyjąć chłodnicę. Także na statyw i wyciągamy chłodnicę. Powinno nam łatwo wyjść, tu mamy wszystko poodsuwane już prawie, o teraz. I robimy hopsa do góry. Patrzymy, czy tam nic nam nie będzie wadziło. Powoli sobie idzie, liście się wysypują. Dobrze w sumie jest wyjąć sobie tą miskę z naszym płynem. Ten płyn się raczej mi nie przyda, ale go wyjmę. Ja się ją wyjmę, bo zaraz tam się liście nasypią. Ok. Zobaczcie, jaki syf. I mamy naszą chłodziarkę wyjętą. Tutaj syfu jeszcze pełno zostało. Musimy teraz to oczyścić. I zaraz sobie zobaczymy tą starą chłodnicę. Też w sumie warto tutaj zajrzeć, nawet jak mamy chłodnicę sprawną, żeby te liście usunąć, żeby nam przypadkiem ta chłodnica nie zgniła od tej całej wilgoci. To jest niby aluminium, tak samo jak tamta, no ale jednak to nie jest wieczne. Ok, ja tutaj to sprzątam, tamtą troszkę oczyszczę, zobaczcie. Syf, no był gdzieś dotąd, myślę. Także no, okolice połowy chłodnicy były zawalone, tutaj dół całkowicie zaklejony. No i mokry oczywiście, więc zaraz tą dziurkę znajdziemy, zobaczymy, gdzie nam pękło.
Ok, mamy tu już ładnie to wyczyszczone wszystko. Pozostało to złożyć w odwrotnej kolejności. Także Wam coś dogram, jak będzie coś ciekawego. A jak nie, to będziemy tylko na podsumowaniu się widzieć. Też wyczyściłem tą starą chłodnicę, ale dziurka jest tak mała, że nigdzie jej nie mogę znaleźć, więc nie ma w sumie nic tam ciekawego do pokazania. No dobra, ja to teraz składam, no i patrzymy, jak to będzie banglać. Ok, dwie informacje. Pierwsza to taka, gdy wkładamy wentylator, wkładamy najpierw stronę jakby bardziej minimalnie niżej lewą i tutaj ten uchwyt, który jest demontowalny, o tutaj ten, musimy go dopiero założyć na wentylator, kiedy będzie poniżej tego króćca. Dopiero tutaj w tym miejscu go zakładamy i potem go wciskamy na miejsce, bo inaczej nam to nie wejdzie. A druga sprawa jest taka, że jak, nie wiem w sumie co się zjebało, <laughs> jak jest mocno on wciśnięty do samego końca, to wentylator nam haczy. Nie wiem czemu. Jak się go minimalnie podniesie, to jest ok. No i teraz pytanie, czy jak założę tą górną pokrywę, czy jak mi to tutaj gdzieś ściśnie, to czy nie będzie tarło, nie? I sobie chyba myślę, że tutaj coś podłożyć, żeby to nie opadło. Nie wiem czemu to tak jest. Zauważyłem, że ten wentylator ma tak jakby lekkie bicie. Zobaczcie, tu jest jego ta krawędź od tego wirnika. O, wyostrzy i patrzcie, jak on tak bije. Widzicie? To dosyć mocno. Nie wiem, może on się już odkształcił od ciepła i dlatego tak go troszkę powyginało. Ja go tak próbuję trochę naginać tą stronę, ale to i tak nic nie daje. Więc po prostu to musi być lekko podniesione. Oczywiście to mi całe weszło, jest na równi wszystko. Tutaj ładnie się opiera o ten kant chłodnicy, chociaż tak w sumie może i nie. A tutaj musi być minimalnie podniesione, bo trze. Teraz znowu obtarło, jak obkręciłem. Tam na dole też są takie dwa języki, które wchodzą w swoje mocowania, to Wam w sumie może od dołu pokażę, że to wszystko jest na swoim miejscu. Tu takie dwa języki wchodzą, o ten i tam z drugiej strony jest taki drugi. O, tutaj on też jest na swoim miejscu. No i nie wiem, w czym jest problem. Podejrzewam, że to od temperatury już się zniekształciło i tak jest. Więc tutaj coś sobie podłożę, żeby to się tak nie opuszczało i tyle. No skręcę, zobaczymy i będziemy napełniali układ.
Ok, mamy to poskładane, autko się nagrzewa i przy okazji odpowietrza. Z czym był problem? Największy problem był z tym, żeby dobrze włożyć sam wentylator. Jak się go źle włożyło, to tak jak pokazywałem, to śmigiełko, w sensie cały wentylator, on tam gdzieś sobie obcierał, nie? Teraz jak tam wyjąłem to dwa razy i włożyłem, to w końcu gdzieś tam coś się ułożyło lepiej i teraz jest ładnie. Potem już wszystko złożyłem do kupy, zalałem płynem. I teraz muszę sobie troszkę to poodpowietrzać. Jest problem z tym tutaj układem chłodzenia, bo ciężko jest go odpowietrzyć, nie ma żadnych odpowietrzników. I w sumie zalanie płynem powoduje to, że tam nam układ sam silnika się ładnie odpowietrzy, bo to jest najkrótszy obieg. Później jest obieg do gazu, tam u mnie, do reduktora, to jest też w miarę tam się samo odpowietrza. A najgorsze jest, żeby napełnić nagrzewnicę, bo ona jest najwyżej i najdalej. No i tam najciężej jest dopchać ten płyn. Można sobie auto podnieść tak, że przód do góry, tam gdzieś na jakiejś górce, na jakichś najazdach, żeby to tam się troszkę łatwiej odpowietrzało, ale to jest też tak średnio, bo już to próbowałem. <laughs> Ja to w sumie robię taką rzecz, że zalewam do pełna, trochę sobie tam pochodzi, się nagrzeje i w sumie potem się z tym już nie bawię, tylko w ciągu tam miesiąca samo się odpowietrza i to tak najlepiej właśnie robić latem, żeby nie było w kabinie zimno. <laughs> To jest układ, który sam się odpowietrzy, więc tutaj nie ma co się nad tym spinać, jak jest ciepło, to nie ma problemu. No i co, no i zobaczymy, jak to będzie wszystko funkcjonować. W sumie no powinno normalnie, tylko kwestia tego, ile ta chłodnica wytrzyma tak naprawdę, bo to myślę, że tylko chodzi i wyłącznie o jakość, czy tam nawet stop tego aluminium, czy jest inny niż w oryginale, czy taki sam, nie wiem. Podejrzewam, że podobny, więc tam te kilka lat myślę, że powinno wytrzymać. Trudność tej operacji, tam nie wiem, w skali do 10, powiedzmy jakieś 5 może. Najgorzej jest to wszystko potem ładnie ułożyć. Cały ten wentylator i to, żeby tam pasowało wszystko. Tak to żadnej większej filozofii nie ma. W końcu będzie jakiś poradnik taki chociaż tyle o ile na YouTubie, bo tak to nie widziałem żadnego. No i co, dosyć mojego ględzenia, także dzięki za obejrzenie i do następnego, hej.